Przejdziemy się na taki szybki spacer. Wątki są takie, że właśnie kończymy robić tunel sprzedażowy, webinarowy na TikToka, czyli no już robiliśmy parę podejść, no ale teraz po prostu chcemy wykorzystać też ten potencjał, tą ilość obserwujących. Mnie dzisiaj pękło 444 tysiące osób na moim TikToku, więc no chcemy to wykorzystać. Przewidywałem, że niestety samochody jeżdżą. Przewidywałem, że TikTok, ogólnie ta sprawa TikToka, no to jest taki news, jest świeży i że to tak wystrzeli, że po prostu ludzie będą to kupowali jak szaleni, ale w mojej tendencji, znaczy zauważyłem tendencję, że jakby ludzie dopiero jeszcze firmy, no zastanawiają się nad TikTokiem, są w fazie myślenia. Ja już 2 lata tam działam, prawie 2 lata, znaczy założyłem konto ponad 2 lata temu, nagrałem parę TikToków i zająłem się czymś innym, bo jeszcze wtedy też myślałem, że po prostu tam jest dużo dzieci. No i potem wystartowałem i to zażarło. Nie twierdzę, że tam nie ma dzieci, bo jak najbardziej są. Jest dużo młodych ludzi, ale mam wiele dowodów na to, że jest bardzo dużo klientów i ci, którzy są na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie, też po prostu są na TikToku, a że TikTok robi największe zasięgi, no to warto wykorzystać ten potencjał. I też na przykład dziwię się osobom, które na przykład mają Instagrama, nagrywają rolki i w ogóle jakby nie podchodzą do TikToka. Nie, bo uważam, że to w ogóle jest bez sensu. Jeżeli nagrywasz rolki i sobie działasz na Instagramie, no to przejście na TikToka, no to jest powiedzmy 3 minuty roboty. A no masz większą szansę na duże zasięgi. To też oczywiście już mam doświadczenia u siebie, swoich klientów, że to jest po prostu randomowo, tam się różne rzeczy dzieją. Pewnie jest w tym jakiś sens, no ale może być tak, że na przykład w tej samej praktycznie branży podobne treści, na przykład na TikToku to świetnie zażre, a na Instagramie idzie to trochę wolniej. A YouTube Shorts to w ogóle już jest loteria i tam czasami trochę potrzeba czasu, ale też na przykład mam klientki, które mają 3 shorty po 2-3 wyświetlenia, a jeden 44 tysiące, nie? Więc po prostu warto, warto, warto. Jeszcze raz warto się bawić w TikToka. Tu będzie trochę ciszej. No i teraz tak, jak wygląda nasza praca nad czymś takim? Bardzo szybko działamy, bo my już mamy swoje schematy. Już nawet nie musimy ich rozpisywać, mamy rozpisane, to wszystko jest w głowach, no bo, znaczy to bardziej już jest w mięśniach, no bo wszystko działa jak tip-top. Czyli tak, głównie budujemy z reklamy na Facebooku, dlatego że to działa. Też na pewno będziemy, już robiliśmy tam pewne eksperymenty z TikTokiem, trochę z LinkedInem, YouTube Ads, no ale po prostu to Facebook na razie działa nam najlepiej, co nie oznacza oczywiście, że u Ciebie będzie identycznie. No więc pewnie też no, aż mnie korci, żeby tam mocniej zainwestować w reklamę na TikToku. I też taką miałem dzisiaj myśl, żeby powiedzieć to na vlogu, że właśnie bardzo wiele osób jakby trochę demonizuje te wszystkie TikToki, TikTok Ads, LinkedIn Ads, YouTube Ads, Google Ads, Facebook Ads, Snapchat Ads i tak dalej.
Chodzi o to, że musisz mieć świadomość, że to jest, znaczy jak będziemy podchodzić do tego, że to jest Facebook Ads, TikTok Ads, Google Ads, jeszcze w ogóle się posłuchamy ludzi, którzy z tego szkolą albo taką reklamę ustawiają, no to znaczy w ich jakby interesie jest to, żeby to się wydawało takie trudne. No bo jeżeli się wydaje trudne, to kupisz kurs, jeżeli się wydaje trudne, to zlecisz to komuś, bo powiesz, że ty sobie nie dasz rady. Ale jeżeli ktoś już na przykład ustawił reklamę na Facebooku, ja mam czasami takich klientów, którzy technicznie, jeżeli chodzi o reklamę na Facebooku, to oni w ogóle nawet się w to nie zagłębiają. Tylko mówią mi, ja nie wiem, jak to ustawiłem, ustawiliśmy jakiś tam promuj post, wydajemy na to 1000 zł, są z tego klienci i tak dalej. I to u nich działa. Po prostu się tam bardzo w to nie zagłębiają. No bo oni doskonale wiedzą, ja też to wiem, że jak zapłacisz Facebookowi, no to on będzie się starał ci dowieść efekty, a wiele osób się po prostu boi. Więc czasami nawet tacy laicy, którzy tam technicznie się zrobią na przykład jedną wersję grafiki, jedną wersję tekstu, ewentualnie wtedy im podpowiadam, słuchajcie, to przynajmniej róbcie testy i oni mają z tego klientów. Bo oni podchodzą do tego, to czasami jak jest taki, wiecie, jest jakaś branża, która mówi, że tak się nie robi u nas w branży, bo tam od lat tak się nie robi. I przychodzi jakiś nowy łepek, nowy człowiek do tej branży i on to robi inaczej, bo on nie wie, że tak się nie robi i odnosi sukces, więc mniej więcej to tak wygląda. Więc do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ja na przykład ustawiałem parę razy, pokazywałem, jak ustawić reklamę na TikToku i ja nawet nie robiłem za bardzo prób. Miałem trochę, byłem wystraszony, znaczy wystraszony, tak minimalnie oczywiście, ale na takiej zasadzie, że sobie myślałem, no dobra, gdzieś tam się zatnę, czegoś nie będę wiedział. Na przykład na webinarze pokazywałem albo na mastermindzie. Ale mówię, huk, no to lecimy z tym tematem. Doczytam tam coś i ogólnie to jest jak z instrumentem. Jak umiem grać na gitarze, to zagram też na basie. Trochę będzie gorzej z perkusją, ale jakby idea jest ta sama. Jak ktoś gra na jednym instrumencie, zagra na innych. Więc jeżeli ktoś umie ustawić reklamę na Facebooku i jakby rozumie tę ideę kupowania mediów, bo do tego zmierzam, to jest słowo klucz. Tak naprawdę nie chodzi o Facebook Ads, Google Ads, bo ty się wtedy tego boisz. Chodzi o kupowanie mediów. Ty po prostu kupujesz media. Jeżeli to jest Facebook, kupujesz miejsce na Facebooku. Ludzie sobie go przewijają i pojawia się twoja reklama. Jak się ustawisz reklamę na TikToku, to tak naprawdę kupujesz media na TikToku, więc tam też nie ma żadnej filozofii. Nagrywasz wideo, hej, wpadnij na mój webinar, będzie fajnie, dowiesz się tego, tego i tego, tutaj masz link. Wchodzisz sobie w menadżer TikToka, TikTok Ads, tam sobie dodajesz to wideo, oni cię poprowadzą i masz reklamę na TikToku, tak? I ewentualnie tam się bawisz jakąś optymalizację, ale pamiętaj, że to są systemy inteligentne, więc one będą pracowały nad tym, żeby dowieść ci jak najlepsze wyniki i jak najlepsze efekty. No i na tym to wszystko polega. No i czy to będzie LinkedIn Ads? Na LinkedInie to samo, tylko oczywiście tam na przykład masz, na LinkedInie będziesz miał albo miała trochę inne opcje targetowania. Tutaj się to będzie trochę różniło, no ale to jest tylko na plus, bo na przykład na LinkedInie sobie wybierzesz samych prezesów, na TikToku możesz sobie wybrać na przykład jakieś tam grupy zainteresowań, na Facebooku masz jakiś tam lookalike, no i to jest ewentualnie pewne rozszerzenie pewnej wiedzy, ale to nie chodzi o to, że to jest skomplikowane, więc wiele osób paraliżuje, że jakiś nowy system, czyli nie wiem, TikTok Ads, to jest coś skomplikowanego i ty musisz jakieś super kursy kończyć.
Tak naprawdę wystarczy, że po prostu zapłacisz za to, że twój TikTok, <clears throat> w którym mówisz o tym, że na przykład jest webinar i warto się na niego zapisać, no po prostu włożysz tam kasę, żeby, gdzieś ja wchodzę tutaj w jakiś chaszcze, no żeby po prostu wyświetlał twoją reklamę odpowiednio często, tak aż, no i oczywiście, żeby wyszukał odpowiednią grupę docelową, a że to są systemy inteligentne, buszujemy w kukurydzy, no to wiadomo, że one będą pracowały nad tym, żeby dowieść ci efekt. No i my sobie ustawiamy głównie na Facebooku, idzie sobie reklama. Na początku oczywiście wykorzystujemy nasze listy. To jest też coś, co wiele osób nie robi, a jest banalnie proste. Polega to na tym, że skoro ja mam już swoje listy, to wysyłam im jeszcze raz landing page co pewien czas, tobie też pewnie. No i wysyłam po prostu link, że słuchaj, robimy w środę webinar, dzisiaj wysłaliśmy pierwsze zaproszenie, jutro robimy webinar i my się nie cykamy, że tu trzeba 2 tygodnie, bla, bla, bla. Idziemy na żywioł i to jest najlepsze wyjście, po prostu to działa. My się za długo nie myślimy, zresztą też się tego uczę tutaj w tych vlogach, że jeżeli myślisz nad czymś tydzień, a myślisz nad czymś godzinę, czyli myślisz tydzień, startujesz, na przykład myślisz tydzień nad rozpoczęciem webinarów, myślisz rok nad rozpoczęciem webinarów, myślisz dzień nad rozpoczęciem webinaru albo godzinę, robisz szybko live'a, to tak naprawdę osiągniesz praktycznie to samo. Czy myślisz rok, czy myślisz tydzień, czy myślisz jeden dzień, czy jedną godzinę, osiągniesz podobny efekt, na przykład finansowy, a tu chodzi o efekty. Więc po cholerę tracisz ten cały rok na myślenie. Z myślenia ja wolę myśleć po, ja wolę analizować efekty, ale ja dużo nie myślę. Jadę do klientów, biorę ich za głowę, mówię dawaj tutaj, nie gadaj, tylko robimy live'a, nagrywamy rolkę. Ale Mirku, nie jestem jeszcze gotowy, gotowa. Znaczy rzadko tak jest. Przeważnie mówię, dobra, nagrywamy, nie? To, że nie jesteś gotowa, nikogo nie interesuje. Rozłożysz spadochron już po wyskoczeniu z samolotu i nauczysz się go rozkładać. Coś w tym stylu. No i u nas wygląda tak ten tunel, że ustawiamy sobie reklamę, wysyłamy też do naszych list. Hej, hej, jutro jest webinar. Dlaczego webinar? Dlatego, że webinary są najskuteczniejsze, jeżeli chodzi o sprzedaż na żywo. Można porozmawiać, można wpływać na te osoby. Oferta, no, ma mniej możliwości, mniej opcji. No i dobra, jest zapis na webinar, ustawiamy reklamę, czyli potrzebny jest landing page, potrzebny jest krótki opis tego landing page, czyli co będzie na webinarze, czego się dowiesz, o której godzinie, dlaczego warto przyjść, dlaczego warto być wcześniej i ogólnie, że będzie tłum ludzi. Osoby przychodzą, jest webinar, tak. Robimy teraz 2-3 webinary, no bo tak się bardziej opłaca, bo po prostu część osób nie przyjdzie, nie ma w tym dniu czasu, a przyjdzie na przykład na inny dzień. Też gdzieś tam opowiadałem w poprzednich vlogach. No i buduje nam się ta lista. No i po tym, jak te osoby, będzie jeden, drugi webinar, też na drugi dzień wysyłamy na krótki okres nagranie. Czyli jest wiele osób, które piszą: Mirku, nie zdążyłam na webinar, wyślij mi link. A jak wyślemy, chciałem obejrzeć, ale nie zdążyłem. Ogólnie ludzie totalnie na nic nie zdążają, nie wiem, co oni robią, ale chyba ogólnie siedzą w telefonie. I moja teza jest taka, że skoro Jak sobie sprawdzisz u siebie w swoim smartfonie, skoro 3-4 godziny, tak przy dobrych wiatrach, ja chciałem wam pokazać, jakieś muchy latają, przy dobrych wiatrach siedzisz tam 3-4 godziny na smartfonie, nie wydłużyła się doba 24 plus 3, nie ma 28 godzin doba, tylko nadal ma 24, po prostu ktoś ci wyjął z życiorysu 4-5 godzin, które tracisz na, no czy weźmiemy sobie, jeżeli siedzisz na smartfonie 4 godziny, to musisz mieć świadomość, że tracisz co najmniej 5. Dlaczego? Dlatego, że każde wejście ponowne do pracy, jeżeli masz, no powiedzmy, na czymś pracujesz, nie wiem, przygotowuję prezentację do webinaru albo piszę mailing, albo czymś się zajmuję i wejdę w social media, czyli na przykład, nie wiem, wejdę sobie na Messengera, sprawdzić jakąś ważną wiadomość od klienta, nie liczy się tylko to, że przerwałem, tylko liczy się to, żebym wszedł z powrotem i sobie przypomniał, co ja w ogóle robiłem, to jest 2-3 minuty. Ludzie są okradani, sami siebie okradają. Ja oczywiście nie jestem tu święty, ale uważam, że zrobiłem niesamowity postęp, na przykład przez to, że wyłączyłem wszystkie możliwe powiadomienia poza Messengerem, bo mam rodzinę, tak? Z tego to wynika. Pewnie jak już wyłączę też Messengera, będzie jeszcze o wiele lepiej. No i taką wewnętrzną dyscyplinę. Nie mówię, że jest łatwo, bo pracuję też w social mediach i mam tam dużo kontaktów, ale jest coraz lepiej. I też pewnie zrobimy o tym webinar, jak sobie z tym poradzić, ale to jest tragedia, to jest totalna tragedia. Jak my dostajemy maile, aż chcę tymi ludźmi potrząsnąć. Na zasadzie, mam tam Akademię Social Media, ale wiesz co, ja to nie mam czasu, się nawet kupiłam, nie miałam czasu zajrzeć. Ludzie, no to jakie wy macie ważniejsze rzeczy? Znaczy, nie mówię już o akademii, dobra, tam spoko, przeżyję jakoś, ale mówię ogólnie o waszym życiu, rozwoju. Jak ludzie siedzą w papce takiej social mediowej, to że oglądasz teraz vloga, przecież możesz robić coś lepszego. No dobra, oglądaj, no bo się przecież rozwijasz. No ale to jest totalna tragedia. No boli mnie serce i nie wiem, głowa, wszystko mnie boli, gdy o tym myślę, jak ludzie niszczą swoje życie fantastyczne, które mogliby mieć fantastyczne. Siedzą, pierdzą na tym Facebooku, Instagramie, cóż tam oglądać, oczywiście poza moimi rolkami. Część osób nie przyjdzie na ten webinar, część nie obejrzy tego nagrania, część obejrzy 5 minut, bo tam zaraz kot, pies zacznie drapać. Później wysyłamy też maile i robimy taką kampanię z automatu product launchową, czyli na zasadzie masz czas do 23:59 i tak dalej. Przez 7 dni jest taka też kampania. No i później zapraszamy te osoby do kolejnego tunelu, czy jak było o TikToku, to będzie o YouTube Shorts, to będzie o rolkach, to będzie o blogu i tak dalej. Czyli cały czas ten klient jest, mówi mu się o różnych rzeczach, o różnych aspektach, cały czas się pokazuje nowy produkt. Nawet jak masz 100 różnych produktów, to możesz ustawić sobie kolejkę, że przez całe 3 lata te 100 produktów mu pokażesz z automatu w kolejce mailowej. Ale oczywiście ty nie masz kolejki mailowej, bo wolisz dodawać posty na Instagramie i na Facebooku. No to tyle było mojego przemówienia. Mówiłem o TikToku, powtarzając sobie o tym, jak się robi ten tunel sprzedażowy i też mówiłem wam o jak rozmieniamy swoje życie na drobne. Pracujcie nad dyscypliną. Nie mówię, że to jest łatwe, ale wierzę, że będzie coraz lepiej. I to jest ogólnie taka żużlówka. Tam mieszkam, bardzo blisko, a tam jest las. To jest taki mój znajomy. I tam jest las, las, las.
Więc jest bardzo blisko do lasu. Jest bardzo blisko do lasu. Może tak się pokażę. Dobra, bo to muszę sobie przekręcić. Dobra, już idę do domu. W czwartek mam szkolenie stacjonarne w firmie. Jutro będzie webinar z TikToka. Muszę jeszcze jutro dograć taki szybki kurs o TikToku. Co tam? W piątek też będzie właśnie webinar z TikToka. Można się zapisać na tiktokszkolenie.pl i co tam jeszcze? No i później sobota i tak dalej. Więc szkoleniowo to już jesteśmy na wylocie. To mówiłem, to osiedle, które się buduje, świeżutkie, a tam już idę sobie do domu. Więc mam bardzo blisko las. Też pamiętam, że długo szukałem sprzętu, żeby właśnie sobie pójść do lasu i nagrać materiał wideo. Wydałem kilka dobrych tysięcy, jak nie dziesiątki, szukając sprzętu i przez to oczywiście się nauczyłem dużo o tym, czego tak naprawdę potrzebuję. A potrzebowałem kamery vlogowej, na przykład takiej jak ZV-1 czy Sony 6400, ale z odpowiednim obiektywem. Też może o tym kiedyś nagram. Znaczy to nie jest idealny do vlogów, ale jest bardzo dobry do vlogów, ale obiektyw nie jest idealny. Mógłby być trochę szerszy, no bo wtedy głowę. Znaczy nie widać samej głowy, tylko też otoczenie. Tutaj trochę widać. Zapomniałem w ogóle nagrać rozmywanie ekranu, ale myślę, że będzie ok.
Jesteśmy w galerii, tutaj Mirek.
Ale to mówisz już?
No.
Dobra, cześć wam. Robię hola, tak?
Tak.
Córka mnie uczy takich nowoczesnych określeń do vlogu.
Tak.
Dobra, słuchajcie. Tak, i kupiłem sobie pasek w Kubenzie chyba i on kosztuje 200. No i on jest taki, że jest dwustronny. Mi taki nie jest potrzebny, ale ważne, że jest skórzany, nie będzie pękał.
I tak będzie.
Nie będzie.
No.
Dobra, kolejna rzecz to kolorowe skarpetki lubię. Na górze jest tam sztywniak, jakiś garnitur, ale to zawsze sobie zakładam dla kontrastu. Jak wziąłem te różowe, to pani powiedziała, o, jeden odważny mężczyzna. Boże, uwielbiam różowy kolor. Zawsze czuję się taki orzeźwiony.
I które są twoje ulubione?
Ja ogólnie lubię kolory takie, że aż chcę zjeść skarpetki. To ożywia mnie. Kiedyś chodziłem zawsze na czarno ubrany, byłem gotem, metalowcem. Ta mi się najbardziej podoba, żywy kolor. Po drugie, te są ciekawe. A jeszcze mi się podoba w kubenz taki fetysz, że tu są...
Co to? A to wolczanka.
Tak? Nie, to jest kubenz. Są te tutaj takie elementy papierkowe. Nie wiem, czy się jakoś bibułka jakaś. No i jeszcze dwie koszule, żeby jedna czekała. Nie zawsze awaria, bo na przykład, nie wiem, plama czy coś. To są takie biznesowe będą.
No.
No i to na szkolenie sobie kupuję. I nie wiem, to chyba, bo przed szkoleniami zawsze jest trochę stresu.
No.
Ja oczywiście z nim pracuję, z tym stresem, ale to jest taki naturalny stres. I zawsze kupuję sobie skarpetki. To mnie uspokaja, ale to w ogóle nie ma żadnego sensu. Jeszcze wam powiem, że majtki sobie kupuję, ale już dzisiaj nie kupiłem. Znaczy mam ogólnie, ale... Dobra, to tyle jest holu. Hola. Dobra, i to są koszule z Wólczanki. Tu nie ma żadnej współpracy, po prostu są.
Zasponsorujcie Mirka. Wolczanka.
Nie, ogólnie, że nie ma, że kupuję sobie, można czasami tak.
Please.
A i w ogóle to jest koszulka, t-shirt, nie, to jest polo z Kubenza.
Wow.
Już.